Okej, jak widzicie, dzisiaj trochę pracy w warsztacie. Przygotowuję kółka gravelowe. Bestia niedługo wyjeżdża, więc czas przerzucić, czas wrzucić opony IRC Boken w rozmiarze 40, grube 40 na karbonowe kółka Evanlite, które służyły w przełaju, więc zrzucam te oponki przełajowe, na których startowałem w tym sezonie i co? I wrzucam opony gravelowe. Trochę czyszczenia, ale takiego pobieżnego czyszczenia. Nie przywiązuję szczególnie wagi do tego, żeby ta opona była jakoś super czysta tutaj. Po prostu zdzieram takie większe partie. Tak jak tutaj nalało mi się mleko, bo ta opona stała, tutaj jest łatka. Było większe przebicie i trzeba było w domu później to załatać. Tutaj mleko spłynęło po tym, jak opona sobie wisiała. Trochę je wyczyszczę i wskakują na obręcze. W tym momencie na gravelu mam założone te kółka na obręczach Stance New Tubes, Iron Cross. Już chyba nie można ich kupić, więc taki egzemplarz kolekcjonerski. Pewnie mają u mnie dożywocie. Bardzo fajne kółka, bardzo fajne obręcze. Na oponach Gianta, to są Giant tubelessy, oczywiście. Crosscut Gravel 1. Niezbyt fajne opony. Strasznie, strasznie jakoś zamulają. Nie wiem, ten bieżnik jest taki niby powinien być szybki, ale wcale nie jest szybki. Te opony są jakieś takie dziwne. Może są ciężkie. Nie wiem, jakoś dziwnie się toczą, nie podoba mi się to. Ale obręcze bardzo fajne. Muszę zająć się przewodem hamulcowym, który trochę się telepie. Mam nadzieję, że ogarnę to bez pomocy warsztatu. Co do szosy, no tak jak wam zdradzałem wcześniej, szosa zostanie zmieniona. No i co? I w związku z tym te kółka są na sprzedaż. Pewnie sprzedam je gdzieś lokalnie. Bardzo fajny set treningowy. Obręcze Evanlite, Piasta, to jest miernik mocy, Power Tap, bardzo dobry, pancerny 2.4, stary, dobry Power Tap. Z przodu DT Swiss, fajne kółka, tubeless, leciutkie, szybciutkie, z pomiarem mocy. Jakbyście byli zainteresowani, to dajcie znać.
Jeżeli chodzi o frameset, to raczej nie będę go sprzedawał, chociaż może zobaczę, ale nie mam jakiejś specjalnej presji, bo nie jest szczególnie dużo wart, nie jest jakiś bardzo wartościowy, chociaż jest to rzadko spotykany model. W polskiej dystrybucji chyba tego modelu, chyba na pewno tego modelu nie było. I wydaje mi się, że zostanie u mnie w takiej roli trenażerowo-zapasowej. Zobaczymy. No chyba, że ktoś by się znalazł, kto bardzo by chciał ten frameset. I cóż, bestia niedługo wyjeżdża na bezdroża. Ja wracam do serwisowania kółek. Lecimy. Dobra, uporałem się z oponą przełajową, bez problemu. Jest zdjęta, wyczyszczona i zostanie ładnie zwinięta, tak jak ta, i wrzucona do pudełeczka. Obręcz też wyczyszczona, gotowa na wrzucenie opony gravelowej. We wszystkich rowerach mam w tym momencie tubelessy. Zastanawiałem się nad szytkami do roweru przełajowego na ten sezon, ale zostałem przy tubelessach, głównie ze względu na koszty. Koszty tubelessów są niższe, jeżeli mówimy o uniwersalności, bo w momencie, kiedy ścigamy się, kiedy chcemy być zaopatrzeni w dobre opony na wszystkie warunki, piasek, błoto i suche warunki, wtedy tubelessy będą dużo bardziej praktyczne. Tutaj mam oponę tubelessową na śnieg. Naprawdę świetnie sprawdza się w śniegu. To jest IRC Serac CX Mud. W głębokim błocie też bardzo dobrze sobie radzi. To jest opona Serac CX po prostu <laughs> CX. To jest najbardziej klasyczna opona przełajowa od IRC i głównie wykorzystuję tą. Jeżeli jest śnieg, jeżdżę na tych. Są też bardzo fajne oponki pod piach. W piachu jeżdżę bardzo mało. Ale w zależności od warunków mogę sobie bez problemu w ciągu pół godziny przerzucić te opony, wymienić je na opony na śnieg, mając jedną obręcz, mając jeden zestaw kół. W przypadku szytek nie jest to takie proste, dlatego że klejenie szytki zajmuje trochę czasu, więc najczęściej jeżeli mówimy o Ściganiu się w przełaju, w takiej sytuacji, że mamy opony na wszystkie warunki, mamy koła przygotowane na wszystkie warunki, wtedy potrzebujemy przynajmniej dwóch zestawów kół z szytkami, a nawet trzech zestawów kół z szytkami, więc koszty są naprawdę duże. Jeżeli chcemy być zaopatrzeni w dobre opony na wszystkie warunki. Także póki co zostaję przy tubelessach. Chętnie pośmigałbym na szytkach, ale może złożę jedne takie uniwersalne kółka z szytkami. Zobaczymy. Jeżeli natomiast chodzi o mleczka, których używałem, używałem tych mleczek. Używałem też mleczka Giantowego, które było dorzucone do roweru. Stance, No Tubes, Race. Bardzo, bardzo szybko wysycha. Może jest to mleczko na wyścigi, rzeczywiście na race, na to, żeby mieć mleczko w oponie przez tydzień, dwa, ale u mnie się nie sprawdza. Dużo lepiej sprawdza się to mleczko, którym zalewam gravela najczęściej. Bardzo długo się utrzymuje, łata dobrze. To mleczko jest bardzo dobre. To jest mleczko Continental. Wysycha, zasycha szybciej niż to, ale łata naprawdę świetnie. Także w rowerze szosowym, gdzie mamy wyższe ciśnienie w oponie, to sprawdzi się naprawdę świetnie. W rowerze gravelowym, gdzie mamy niższe ciśnienie i nie chcemy tam często zaglądać, to będzie najlepsze. A to, no cóż, u mnie się nie sprawdza za bardzo i naprawdę rzadko tego używam. W rowerze przełajowym używam tego mleczka, w rowerze gravelowym tego mleczka, w szosie też tego. Bardzo fajne mleczka, trochę mniej fajne, dobrze łatające, ale szybko wysychające. Tyle o tubelessach. Wracam do roboty.